2025 was just the beginning. A necessary first step. Once again, you shall know fear.
I jest Makler Games w kolejnym filmie na kanale z Call of Duty Black Ops 7, tak jest. Moi drodzy, mamy kolejne informacje na temat Call of Duty Black Ops 7, dokładnie trybu multiplayer, a dokładnie mamy cztery zdjęcia, które dosłownie, no, są oficjalne, nieoficjalne, zależy, jak to uznać, dlatego że to było widoczne właśnie na Xboxie, dosłownie przez niecałą godzinę. Było to widoczne w dziennej informacji, dziennym jakby powiadomieniu w Call of Duty Black Ops 6. Włączając Call of Duty Black Ops 6 czasem macie różne powiadomienia, typu na przykład jaki jest nowy bundle, co się generalnie nowego dzieje w grze, co zostało zaaktualizowane i w tym przypadku widzieliśmy pierwszy wgląd, pierwszy screenshot na temat oczywiście Black Opsa 7, który w sumie mamy tutaj z tej strony. Jak widać, mamy takiego ogromnego streaka, który no jest taki streak, który był w Black Ops 2, tym razem powraca w Black Ops 7, więc mamy trochę do omówienia, także widzimy rzeczy, których w sumie nie powinniśmy wiedzieć i z tego, co wiemy na tą obecną chwilę, właśnie wszyscy deweloperzy teraz grają w grę Black Ops 7 i jakby rodzina ma też dostęp do tej tak zwanej zamkniętej bety albo zamkniętej alfy, internal closed alpha tak zwany, więc no jakby deweloperzy, wiadomo, testują, różne rzeczy grają i tak dalej. Wiadomo, teraz od piątku do niedzieli ma być właśnie ten cały test, wiadomo, który no my tych rzeczy w ogóle nie powinniśmy wiedzieć, tylko powinni wszyscy, którzy grają w Black Ops 7, powinni te rzeczy wiedzieć, aczkolwiek jakimś cudem to wyszło na jaw, no i my o tym dzisiaj pogadamy. No jak zwykle zapraszam do zostania w górę, no i co, lecimy z tematem. A więc proszę bardzo, oto pierwszy oficjalny wgląd na Call of Duty Black Ops 7 i jakby screenshot rozgrywki. I tak, to było na Xboxie, było to w Cod HQ, ale oczywiście po chwili zostało usunięte, więc to jest kolejny dowód, dlaczego Cod HQ jest słaby, dlaczego nie powinien istnieć i dlatego właśnie my dzisiaj już wiemy o tym, co będzie w kolejnym kodzie, w Modern Warfare 4, wiemy, co będzie w Dmz i tak dalej. Te wszystkie plotki, które są właśnie dosłownie w plikach w grze, są widoczne nawet dla nas w grze, nie wchodząc w same pliki. Ale tak, jak widać, mamy dwóch operatorów i na dole mamy właśnie opis i od niego zaczniemy, jak widać, mamy napisane overload, czy też przeciążenie. Dwie drużyny składające się z sześciu graczy, każda walczy o kontrolę nad neutralnym urządzeniem EMP, które należy dostarczyć do wrogiego punktu kontrolnego, aby zdobyć punkty. Tak, to jest tryb, który już kiedyś widzieliśmy w, powiedzmy, starszych tytułach Call of Duty, że mamy coś dostarczyć do innego, wiadomo, do bazy przeciwnika i tak dalej, mamy osiągnąć limit punktów, albo wiadomo, gdy czas minie, to wygrywamy rundę i tak dalej, więc generalnie jest to tryb, nie jest to coś nowego, aczkolwiek no, zobaczymy, jak to będzie unikalne i tak dalej, aczkolwiek tak, na start co widzimy, dosłownie widzimy tutaj dwóch operatorów, jednym z tych operatorów oczywiście jest Samuel, jak widać tutaj stroje są bardzo futurystyczne, chociażby na ramieniu widać jakiś tutaj monitor, który pokazuje być może jakieś dane na temat, nie wiem, żywotności czegoś i tak dalej, co nie? Całych mechanizmów tutaj futurystycznych i tak dalej. Widzimy chociażby tutaj też jakieś plate, jakieś radio, tak, bardzo takie futurystyczne rzeczy, chociażby tu mamy w sumie na tym prawym operatorze na nodze jego jakieś, nie wiem, jakąś mapę, nie mam pojęcia. Więc jest to takie, wiadomo, taki look futurystyczny.
I przede wszystkim widzimy dwie nowe bronie. Jednym z tych będzie właśnie jakiś to shotgun, jak widać, i drugim jest coś w stylu właśnie takie PDW z Black Ops 2, coś w tym stylu, albo może nawet Cordite, może nawet Spitfire, coś w tym stylu, wiadomo, takie bardzo, bardzo futurystyczna broń. Tak czy siak, moim zdaniem to jest ciąg dalszy tej samej konwersacji, którą mamy już od kilku lat w Cod HQ, czyli to, że dosłownie wrzucicie tutaj napis Black Ops 6 i dosłownie ja bym uwierzył, że to jest nowy update do Black Opsa 6, nowy bundle, nowe skiny i tyle. Więc generalnie moim zdaniem no to mnie trochę boli, że wszystkie gry od Modern Warfare 2, 3 i Black Ops 6 i teraz Black Ops 7 i kolejne kody będą tak samo wyglądały na tym samym silniku i tak dalej. Wiadomo, Black Ops 7 się trochę inaczej czuje od MW3, mimo tego mnie to tak boli, że nie są tytuły dzisiaj oddzielne, to jest wiadomo taka moja bolączka i ogólnie społeczności, że dzisiaj wszystko jest takie same i kiedyś kod był unikalny, bo wszystkie tytuły były unikalne, mieliśmy unikalne to kampanie, unikalną multi, unikalnie zombie na każdym innym wiadomo silniku od każdego innego dewelopera. Dzisiaj jest wszystko w jednym, mamy kod HQ, więc też tak to wygląda. Dosłownie jak mówię, jakbyście tutaj wrzucili napis Black Ops 6, bym z daleka widział ten obraz, mówię, o Black Ops 7, nowe skiny pewnie w sklepie są do kupienia, wiecie, o co chodzi, więc no. Mimo tego wygląda nawet spoko, wiadomo, taki futurystyczny vibe. No dobra, przechodzimy do kolejnego obszaru, ponieważ nie ma co gadać nad tutaj jednym obrazem tyle czasu. A dalej mamy właśnie ten oto screenshot, jest to ponownie, widzimy ten taki powiedzmy trójgłowę Black Opsa, tak jak wcześniej mieliśmy Black Ops 6 tego Cerbera. W tym przypadku, jak wcześniej widzieliście, mamy tą kozę, mamy tu takiegoś, nie wiem, tygrysa i mamy jakąś tam, nie wiem, jakiegoś tam chyba węża. Nie mam pojęcia, aczkolwiek jak widzicie, mamy na dole opis, mamy Skirmish 20 na 20 i w tym przypadku mamy napisane Skirmish to jest nowy tryb 20 na 20 w Black Ops 7 na dużej mapie. Użyj swojego wingsuita, aby flankować i osiągnąć cele przed wrogiem. Pierwsza drużyna, która osiągnie limit punktów, wygrywa, więc to będzie taki tryb ogromny. Tak już mamy pierwsze plotki o tym, że są 20 na 20, co się potwierdza z poprzednimi plotkami sprzed roku, że będą inne możliwości grania niż tylko, wiadomo, 6 na 6 i tak dalej, tak jak to chociażby było wcześniej, na tych takich, wiadomo, ogromnych mapach typu Grand Tour, typu, wiadomo, Battlefield, gdzie mamy 50 na 50, 40 na 40, 30 na 30, czy w tym przypadku 20 na 20 na mapie właśnie Avalon, czy takiej powiedzmy konstrukcji mapy, gdzie ona będzie w kampanii, ale także będą takie mniejsze, pomniejsze, takie dosyć duże obszary, gdzie będzie można grać, wiadomo, w takich dużych obszarach, chociażby tak jak to było w Call of Duty Black Ops Cold War w trybach oddziałowych, gdzie mieliśmy Rukę, Alpine i tak dalej, takie ogromne obszary, gdzie mogliście się bawić, wiadomo, latać helikopterami, zabijać ludzi z czołgów i tak dalej, generalnie taki tryb bardzo taki swobodny. Więc nic z tego zdjęcia nie wyciągniemy, poza tym, że te logo ogólnie bardzo fajnie wygląda, no i przechodzimy do kolejnego. No i dalej właśnie mamy taką czachę, która się nazywa jak widać Parallax przez 2L. I w tym przypadku tak, jest to być może pierwszy wygląd ever, jaki mamy na temat Black Opsa 7 i Prestiżu. Być może to jest to mistrzowski Prestiż, albo być może jeden z ikon Prestiżu, jaki będziemy mieli w grze, więc ogólnie moim zdaniem wygląda tak fajnie. Mamy taką czachę, która jest taka cybernetyczna, tak jakbyśmy w sobie mieli jakiś taki procesor, coś w tym stylu, więc moim zdaniem fajnie wygląda czadowsko, aczkolwiek tak. Mamy mały właśnie opis, to jest właśnie opis na temat właśnie tej zamkniętej alfy, że ona jest dostępna tylko dla deweloperów i tak dalej. Wiadomo, testy będą się odbywały właśnie od piątku do niedzieli, czyli dosłownie w tym obecnym weekendzie. Teraz deweloperzy Treyarch tak jakby testują to, mamy w sumie podane nawet godziny, od której do której godziny i tak dalej, wiadomo. Więc no być może ten napis Parallax to jest jakby nazwa tej jakby tego testu zamkniętego dla właśnie tych indywidualnych deweloperów i tak dalej, co nie?
Tak czy siak ta czacha wygląda zajebiście, w sumie no sami ocencie. No i na koniec mamy coś, o czym bardzo, bardzo dużo społeczność tutaj Call of Duty mówi. I na start jak spojrzymy, jedyne co nam się rzuca w oczy, to jest właśnie ten oto robot, jest to taki pseudo pies. Jest to bardzo, bardzo podobny streak, który w sumie właśnie był w Black Opsie 2, chociażby w kampanii. Nie do końca pamiętam, czy był w multi, był taki streak jakby jeżdżący, taki mini czołg AGR, aczkolwiek nie pamiętam, czy także był też w multi. Ale tak, ten streak już widzieliśmy w pierwszym w sumie trailerze Call of Duty Black Ops 7 jako hologram i w tym przypadku w sumie widzimy, jak wygląda on na żywo. Ale tak, podobne właśnie były streaki w Call of Duty Black Ops 2 i w tym przypadku jeden z nich był bardzo w sumie podobny ten, który tu widzimy. On był w kampanii, nie do końca pamiętam, czy on był w multiplayer. Także oczywiście mamy AGR, tu w sumie macie ogromną listę tych wszystkich streaków, więc jak najbardziej będą, zakładam, powracające streaki, które w sumie już były w Call of Duty Black Ops 2. Tak, poza tym także tu oczywiście widzimy operatora, który leci z Omni Movementem. Niektórzy mówią, że to jest Harper, w sumie trochę podobne, wiadomo, zamazane, zbytnio dużo nie widać, ale no widzimy oczywiście Omni Movement. Z tego co wiemy, to ma być ewolucja Omni Movementu, żadnych jetpacków i tak dalej ma nie być, aczkolwiek jedyne co teraz jest sprzeczne temu, to że dosłownie tutaj na ekranie widzimy operatora, który posiada Exosuit z Call of Duty Advanced Warfare 2014, co od razu jakby jest sprzeczne z tym, co powiedział Activision, a Activision dokładnie powiedział to.
All right, well, we'll wrap up with another question about Black Ops 7, because I got one out of you. I figured, you know, why not? I'll try again.
Oh yeah, press your luck. Yeah.
If the rumors are to be believed, some people think that wall running and jetpacks might be coming to Black Ops 7. What can you tell us about movement in this game?
So first off, I would say that this is just the beginning. So to be talking about movement when we haven't even seen too much of the game yet, very early. But we know people are excited and we're going to be sharing a lot more details later this summer. What I will say about the setting of this game is that it's 2035, right? Which means this is 30 years before Black Ops 3 and 10 years after Black Ops 2. So it certainly has some big ties to BO2 as a result of that. But I can confirm no wall running, no jetpacks, but it will feature an evolution of Omni movement.
Oh.
Boom, there you go. Zip.
A więc jak słyszeliście, zero biegania po ścianie, zero latania jetpackiem, aczkolwiek będzie to ewolucja Omni Movementu z Call of Duty Black Ops 6, ale no, już mówiłem, to jest dosłownie sprzeczne temu, co widzimy tutaj, ponieważ jest to dosłownie exosuit. Idealnie to widać, jak tutaj jest właśnie przyczepiony z boku nogi i widzimy go na plecach, jak i w sumie na rękach, także no. A dla tych, co nie pamiętają, jak wyglądał exosuit w Call of Duty Advanced Warfare w 2014, to jak najbardziej sobie możecie tutaj wygooglować, zobaczyć w sumie idealnie, jak tutaj to wygląda, jak to wyglądało i tak dalej, więc to macie w sumie bardzo fajne tutaj przykłady, jak wygląda exosuit. I tak, to się może powiedzieć, pewnie jest to jakiś bundle, pewnie to jest jakiś zestaw, który możecie kupić za 80 zł, żeby był jako wiecie, skin futurystyczny i wiecie, może to nie ma zero wspólnego z gameplayem. Moim zdaniem pewnie oni chcieli zrobić jetpacki, ale jako że powiedzmy tutaj, no feedback był taki bardzo, bardzo słaby i negatywny wręcz, że ludzie nie chcą mieć jetpacka kodzie i tak dalej, ponownie jak było w Black Ops właśnie 3 czy Advanced Warfare, dlatego pewnie cały system, wiadomo, biegania po ścianie i tak dalej zmienią I no dlatego też widzimy tego exosuit, a być może na premierę tej gry nie będziemy go widzieli i dosłownie będzie bez tych jetpacków i tak dalej. Cóż, czas pokaże, tak czy siak także widzimy tutaj w sumie nową broń i to nie jest, moi drodzy, nowa broń, jest dosłownie powracająca broń z Call of Duty Black Ops 4, a tym więcej broni z Black Ops 4, tym lepiej, dlatego że Black Ops 4 jest to dosłownie jeden z najlepszych kodów ever, top 5 multi i jak najbardziej, jak widzimy dosłownie tutaj nasz karabin Echo Dual Bore Hawk, który w sumie pamiętam, jakby zmienili mu nazwę, dlatego że miał małe prawa autorskie i po roku chyba musieli mu zmienić nazwę broni, aczkolwiek tak, jest to ten karabin, więc będą pewnie powracające bronie z Black Ops 4, będą pewnie, wiadomo, sporo takich broni, które były w Black Ops 2 i tak dalej, jako że to jest no, kod, który dosłownie kontynuuje fabułę Black Ops 2 po 10 latach. A dla tych, co nie wierzą, że miało być jetpacki w Call of Duty Black Ops 6, to proszę bardzo, tutaj jest oto gameplay biegania po ścianie, jak i jetpacka. Było tego mnóstwo, było tego w Warzone, było tego na strzelnicy sporo gameplayów i było właśnie chociażby na wszystkich mapach multiplayer w Black Ops 6, gdzie właśnie ludzie byli w stanie tak jakby wymusić włączenie tego biegania po ścianie i tak dalej, tej całej funkcji, mechaniki, tak, która ma być w Black Ops 7, więc tu proszę bardzo, mamy dosłownie widoczność, jak ktoś biega po ścianie i tak dalej. Być może to wszystko nie będzie zawarte w Black Ops 7, ponieważ wszystko się zmienia podczas developmentu i tak dalej. Oni się chcieli w sumie od nas usłyszeć, wiadomo, na temat, jakie mamy zdanie na temat jetpacków i tak dalej, zakładam, że tutaj wiadomo, to wszystko zostanie usunięte z gry, dlatego że no cała społeczność jakby z Call of Duty dosłownie negatywnie na to wpłynęła, na tę informację na temat tego, że będą jetpacki, no i prawdopodobnie jakby wszystko zostanie zachowane w takim minimalnym stopniu futurystycznym, takim bardzo, bardzo małym. Ja jestem osobiście trochę zawiedzony, ale co tam. Tak czy siak jest to sprzeczne tym, co mówi Activision, a tym, co widzimy w plotkach. A więc, moi drodzy, z grubsza to było tyle, w sumie dajcie znać, co wy byście tutaj preferowali, czy jednak taką, wiadomo, taki bardzo kod futurystyczny, czy może taki trochę właśnie jak Black Ops 7 będzie, czy może w ogóle zero futurystyki i nią gardzicie. Dajcie znać, w sumie sam Black Ops 3 był w 2065, Black Ops 7 będzie w 35, więc 30 lat wcześniej. Sam Black Ops, wiadomo, 2, który był, wiadomo, osadzony w 25, ale gra wyszła w 2012, był bardzo futurystyczny, tak, posiadał, powiedzmy, bardzo futurystyczny sprzęt i tak dalej i nie było to aż tak kontrowersyjne, aczkolwiek tak, ja jestem bardzo podekscytowany, w sumie chciałem widzieć ulepszenia polowe futurystyczne, jakby chciał ktoś moją opinię poznać, jakby jakieś takie kamuflaże, jakieś takie inne gadżety, które właśnie były popularne w Black Ops 3 i 4. Tak czy siak, z mojej strony tyle, będziemy to wszystko coverowali na bieżąco, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Także no, włączcie powiadomienia, subskrybujcie kanał, być na bieżąco. No i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.